Dzisiaj w Bardzie jest wielkie wydarzenie, bo kolejna edycja Mistrzostw Polski MTB. Cieszymy się niezmiernie, że do Barda zawitało ponad 1000 zawodników, w tym zawodnicy zawodowi, amatorzy, bardzo dużo zawodników juniorów. Cieszy nas niezmiernie, bo Bardo kreujemy jako to miasto związane z turystyką aktywną, a szczególnie turystyką rowerową.
Kluczowe, myślę, wydaje na zawodach była teraz organizacja, bo super były starty, że te kategorie startowały sobie osobno i nie było takiego zapychu na pierwszej górce, więc było genialnie.
Trasa była fajna, primo sort, szerokie ścieżki, błota mnóstwo na drogach, single bardzo fajne, super się bawiłam.
Po rozjeździe zaczęło się, że tak powiem, dziać. Już było trochę zabawy, single tracki i takie inne rzeczy, także fajnie się jechało.
No ta atmosfera, no po prostu można jeździć wszędzie, ale tu jest zawsze ta najlepsza, fajna atmosfera, tu się spotyka ludzi, tu się spotyka kolegów, tu ta sobota jest inna niż wszystkie i zawsze warto tu przyjechać, chociaż odległości czasami mamy mniejsze, nieraz większe, to jest naprawdę mega fajna impreza i atmosfera, której nigdzie indziej nie ma.
Piękna trasa, jechałem dzisiaj dystans mega, no było ciężko, ale trasa była fajnie przygotowana, dużo fajnych zjazdów, dużo podjazdów, ogólnie było świetnie.
Dużo singli, bardzo dużo jakichś takich sztywniejszych podjazdów, jak na góry naprawdę i na Mistrzostwa Polski trasa bardzo fajna. Jechałem dystans giga, czyli ten najdłuższy. Zmęczyłem się, jakby wyjechałem się do zera, że trasa była naprawdę super.
Ostatnie parę kilometrów zjazdu wydawał się lekki, ale znowu zjazd po singlach zjeżdża się inaczej niż po kamieniach prosto w dół, dużo dokręcania, więc dawno nie wróciłem tak ujechany z wyścigu.
To jest, myślę, że taka odskocznia od pracy, od domu, tak. Jest okazja do tego, żeby tak naprawdę wyżyć się, no i porywalizować, tak? No, każdy facet lubi rywalizację w końcu.
Mistrzostwa Polski w Bardzie 2022 dobiegają końca. Dziękujemy wszystkim zawodnikom za start na tych pięknych trasach i widzimy się za tydzień w Świeradowie Zdroju na Bike Maratonie.